Easy Polish with Dorota Cooper. Birthday wishes in Polish. Życzenia urodzinowe po polsku. Part 1. Today you will learn how to wish happy birthday in Polish. Each sentence will be read twice. There will be time for you to repeat. Dziś nauczysz się, jak składać życzenia urodzinowe po polsku. Każde zdanie zostanie przeczytane dwa razy. Będzie czas na powtórzenie. There are lots of different ways you can wish happy birthday. I will try to post some of them. Powtarzaj za mną. Please repeat after me. Powtarzaj za mną. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Health, happiness, prosperity. W każdej chwili moc radości. W każdej chwili moc radości. Lots of joy in every moment. Niech ci pachną kwiaty, drzewa. Niech ci pachną kwiaty, drzewa. Let the flowers and trees smell for you. I niech wszystko 100 lat śpiewa. I niech wszystko 100 lat śpiewa. And let everything sing happy birthday. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Happy birthday, all the best. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, w każdej chwili moc radości. Niech ci pachną kwiaty, drzewa i niech wszystko 100 lat śpiewa. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Poland, stay classy.